Złoto, srebro, liczby na koncie. Zawsze zdążysz złapać to słońce. Pieniądz nie zaśnie, pieniądz poczeka. Lecz co bez duszy warte u człowieka? Czas ucieka przez palce jak piach. Zostaw ten wyścig, pokonaj strach. Wybieram drogę, wybieram ruch. Wierzę, mam nadzieję, budzi mnie Bóg. Świat pod stopami, twoja dłoń w mojej. To jest bogactwo, którego się nie boję. Miłość, podróże, horyzontu kres. Więcej niż złoto, to życie jest. Poczuj ten ból, podaj swą dłoń. Empatia to siła, empatia to broń. Nie patrz na cyfry, patrz w drugie oczy, zanim ta noc nas wszystkich zaskoczy. Trzymaj mnie mocno. Więcej niż złoto.